Wiele naszych kłopotów ma swoje źródło w naszej niefrasobliwości, w tym zwłaszcza w zbyt lekkim podejściu do spraw formalnych. Dotyczy to zwłaszcza zawierania umów. Wydaje nam się, że jak mamy podpisać jakiś papier, to nie jest to nic specjalnego, nic szczególnego. I cóż może wynikać z naszego podpisu na kartce papieru? A jednak może. Tym bardziej, jeśli chodzi o pracę. Dlatego, zamierzając zawrzeć taką umowę, warto najpierw się dobrze zastanowić, co byśmy chcieli, by w takiej umowie było wyraźnie zapisane. I chodzi nie tylko o wynagrodzenie, ale również o to, na ile jest ta umowa zawierana, jak może być rozwiązana, jakie są inne obowiązki, jak określone są nasze zadania w tej pracy. Jeżeli sami nie wiemy, warto spytać tych, którzy mają większe doświadczenie, znajomych, którzy pracują od dawna, czy choćby, a może zwłaszcza, Państwową Inspekcję Pracy. Zajrzeć na stronę Państwowej Inspekcji Pracy, zadzwonić, a może nawet warto pójść osobiście, by popytać, by poprosić o jakiś wzór takiej umowy. Wreszcie, kiedy przychodzimy podpisywać tę umowę, warto ją dokładnie przeczytać, a jeżeli pojawiają się jakieś wątpliwości, warto dać sobie czas na przemyślenie. Jeżeli próbują na nas wywrzeć presję, by podpisać szybko, od razu, tym bardziej powinien nam się włączyć dzwonek alarmowy, bo za takim pośpiechem, za takim naciskiem mogą kryć się jakieś dziwne, dwuznaczne intencje. Może być to zamiar wpakowania nas w jakieś kłopoty. Tym bardziej warto sobie taką umowę zabrać do domu, przemyśleć, czy pójść znowu z taką umową do Państwowej Inspekcji Pracy. Dopiero wtedy, kiedy jesteśmy pewni, co podpisujemy, warto się pod tym podpisać.